Program Nasza Lubuska Polityka. Katarzyna Kosińska, witam Państwa i zapraszam. Gośćmi dzisiejszej audycji są Alicja Burdzińska, radna Rady Miasta Gorzowa, Prawo i Sprawiedliwość. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Jerzy Synowiec, Klub Radnych, Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Patryk Broszko, radny Rady Miasta, Polska 2050. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Zajeżdżamy do pierwszego tematu, jakim są drogi, obwodnice między innymi. Mamy informację, że przetarg na budowę pierwszego etapu północnej obwodnicy Gorzowa wygrała firma Budimex. 27 milionów złotych i pierwszy etap, niemal kilometrowy odcinek drogi o dwóch jezdniach i z których każda będzie dwupasmowa. Mamy informację, że zostanie włączony w istniejące rondo przy ulicy Stefana Wyszyńskiego i dalej poprowadzony w kierunku zachodnim do skrzyżowania Kazimierza Wielkiego, gdzie zaplanowano budowę nowego ronda. Możemy powiedzieć uf. W końcu, czy jest ta lekka wątpliwość dotycząca tego, że dzisiaj jest rynek wykonawcy i wygrywa firma, o której słyszymy, że na hali no, były problemy? Proszę.
Jeżeli chodzi o moje stanowisko, ja jestem zadowolony, że wygrało to przedsiębiorstwo, bo jakby nie, abstrahując od kwestii hali, o której zaraz powiem, to jest to przedsiębiorstwo, które daje raczej rękojmię tego, że ta umowa będzie wykonana, ponieważ posiada i zasób pracowniczy, i zasób sprzętowy. To nie jest przedsiębiorstwo z pierwszej łapanki, tylko od dekad istnieje na polskim rynku. I co za tym idzie, jest duże prawdopodobieństwo, że zrealizuje umowę o roboty budowlaną podpisaną z miastem w terminie, na warunkach, które zostały pierwotnie w tej umowie zakreślone. Dlaczego mówię pierwotnie w tej umowie zakreślone? Dlatego, że przywołała Pani tutaj kwestię hali widowiskowo-sportowej, gdzie był przestój w robotach w związku z tym, że wykonawca domagał się od inwestora, czyli od Słowianki, większej ilości środków finansowych. To było podyktowane niczym innym jak w dużej mierze obiektywnymi przesłankami, które niestety, ale na rynku gospodarczym wystąpiły, czyli znaczące podwyżki cen energii, znaczące podwyżki cen surowców i znaczące podwyżki cen kosztów pracowniczych. Umowa na halę widowiskowo-sportową była zawierana przed wystąpieniem tych wszystkich czynników, więc trudno przypuszczać, żeby inwestor mógł przewidzieć rzeczy, których my w nawet najbardziej najdaleko idących koszmarach nie mogliśmy to przewidzieć.
Czy dzisiaj jest to łatwiej przewidzieć na ten moment?
Dzisiaj już mamy pewną... Dzisiaj umowa jest zawierana w oparciu o realia, jakie mamy w teraźniejszości, czyli wiemy, że jest pewna nieprzewidywalność rynku, wiemy, że te ceny mogą wyskoczyć wyżej, tak jak to miało miejsce przy rozpoczęciu wojny na Ukrainie. I wydaje mi się, że inwestor dzisiaj, przepraszam, wykonawca robót budowlanych Był w stanie sobie założyć taką górkę, żeby te czynniki, które mogą wystąpić w najbliższej przyszłości, były jednak pokryte z tej umowy, która została podpisana z miastem. Natomiast pragnę zwrócić też uwagę, że my już jesteśmy po tych wystrzałach, po tych hossach tych wszystkich kosztów energii, kosztów materiałów budowlanych, bo dzisiaj jakby sprawdzić ceny na rynku giełdowym chociażby energii czy surowców budowlanych, one są dużo niższe, a jeżeli chodzi o surowce budowlane, są przynajmniej na takim samym poziomie.
Szkoda, że w kieszeni mieszkańcy jakoś nie odczuwają obniżek cen energii, ale to już jest inny temat. Jerzy Synowiec, co pan sądzi, panie radny, o po pierwsze, no, rzeczywiście startuje ta ważna dla Gorzowa inwestycja, ale z drugiej strony no właśnie to ryzyko wykonawcy, no i to, że wykonawca dzisiaj ma w związku z tymi no, czasami trudnymi nowe możliwości, tak, że to jest waloryzacja, przecież to jest ciągłe modyfikowanie kontraktu.
Ja bym się niczego nie bał tutaj, jeśli chodzi o wykonawców, bo rzeczywiście firma, która ma kilkadziesiąt lat tradycji, jest gwarantem tego, że to zrobi. Może minimalne problemy będą, ale jest też gorzowska firma o bardzo podobnej nazwie, Budomex, która właśnie kończy w ciągu kilku dni czy kilkunastu DK22, więc wylot na Strzelce Krajeńskie, bardzo ważna inwestycja dla Gorzowa, także firm, które to zrobią, zapewne jest w razie czego dużo więcej. Poza tym Gorzów w ogóle się różni od innych miast w naszej okolicy, od Szczecina po Wrocław i Poznań, tym, że właściwie centrum jest zabudowane nowymi drogami. Jeszcze z Pikrzowej nam brakuje, jeszcze może kilku drobnych remontów i mamy wszystko jak nowe. I wylotówki na Sulęcin, na Kostrzyn, na Szczecin, na Kłodawę powiedzmy, a teraz DK22 na Strzelce Krajeńskie. Właściwie niczego nam nie będzie brakowało. Do tego jeszcze jak zrobimy obwodnicę północną, to właściwie firmy budowlane na zawsze z Gorzowa odejdą, bo tylko zostaną nam drogi osiedlowe i jakieś malutkie przeróbki.
Przebieg też nie jest jakiś tutaj kontrowersyjny?
No jest kontrowersyjne, ale wie pani, jak się buduje autostradę, to trzeba ludzi wysiedlić na zawsze z ich miejsc. No nie da się inaczej, powiedzmy. Las przeciąć trzeba. Powiedzmy, tak samo tutaj, no niektórzy, którzy mieszkają tam na tych terenach Owocowa i dalej, no będą to przeklinać, no ale takie są koszty życia w mieście, że czasem trzeba niestety się podporządkować, bo nie można zrobić tak, że jest jeden dom i nie będziemy budować.
Ale o tym aspekcie ludzkim należy też pamiętać, państwo też jako radni.
To zmienimy trasę i tak dalej. Zresztą niech pani popatrzy, co się dzieje z wartownią. 300 lokalizacji już znaleziono w Gorzowie. Wszystkie są nieodpowiednie.
No tak, to jest ten aspekt społeczny, o którym mówimy.
Tak,
Alicja Burdzińska i pani zdanie i komentarz do budowy tego, że w końcu rusza ta północna obwodnica.
No właśnie, po przejściach wielu, o których wszyscy wiemy, mamy obwodnicę i przede wszystkim środki zapewnione na budowę obwodnicy północnej. Ja osobiście niezmiernie jestem szczęśliwa, że miasto będzie miało większe płuca, przez to, że zmniejszy się ruch w centrum i po osiedlach.
Chciałabym zaznaczyć, jakie to kwoty wchodzą w grę. To jest razem na budowę obwodnicy to jest 250 milionów i do tego dochodzi pierwszy etap 35 milionów. Są to kolosalne kwoty. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze w naszej gospodarce i że firma, która wygrała przetarg, spełni nasze oczekiwania i pójdziemy szybko wszyscy razem do przodu, oczekując na wynik. Jeszcze korzystając z okazji chciałabym powiedzieć, że ogółem na nasze lubuskie poszło około 2 miliardy pieniędzy na budowę dróg. To jest kolosalna kwota, która robi ogromne wrażenie. Tak się składa, że ja podróżuję ostatnio po Lubuskim, prowadzę biuro poselskie pani Elżbiety Płonki, posła, i często spotykamy się z samorządowcami. I nie patrząc na opcje, ci ludzie są zachwyceni tym, co się dzieje. Do tej pory nie było pieniędzy na budowę dróg. W tej chwili następuje kolosalny przełom.
To jeszcze zostańmy przy temacie budowy dróg, bo pani tak w takim pełnym zachwycie, łyżkę dziegciu do tego miodu muszę dodać. Ostatnio dość głośny był taki konflikt dotyczący budowy obwodnicy Drezdenka, bo znowu zostajemy w temacie dróg. Inwestorem, wykonawcą ma być Zarząd Dróg Wojewódzkich. Umowa, czy jakby deklaracja i przekazanie środków rządowych nastąpiło bez członków Zarządu Województwa Lubuskiego w Drezdenku w maju między ministrem infrastruktury a burmistrzem Drezdenka. To wzbudziło trochę kontrowersji, między innymi w mediach społecznościowych. Jak pani to skomentuje? Stroną jest ZDW, czyli Zarząd Dróg Wojewódzkich tutaj i wykonawcą.
To znaczy tak, Zarząd Dróg Wojewódzkich, który podlega pod Urząd Marszałkowski, tak? I jak można to skomentować, proszę Państwa? Ja często też jestem w Drezdenku, ponieważ tam mamy biuro poselskie pani Płonki i muszę powiedzieć,
Dlaczego nie zaprosiliście państwo przedstawiciela Urzędu Marszałkowskiego na decyzję o przekazaniu dofinansowania?
wie pani co, to trzeba osoby spytać, która bezpośrednio, <laughs> że tak powiem, organizowała to spotkanie. Akurat ja przy tym nie uczestniczyłam, ale chciałam powiedzieć, jaka jest sytuacja w Drezdenku. To miasto się dusi, tam Stoi się w korkach po 15 minut, podobnie jak w Gorzowie. To jest niesamowite, że...
To wiemy, pani radna, tylko Ministerstwo Infrastruktury mówiło, że Zarząd Dróg Wojewódzkich Województwo Lubuskie zwleka z dokumentacją około dwóch, a od 2 miesięcy dokumenty leżały w ministerstwie i minister przyjeżdża i mówi, że jest przekazana dotacja i tu jest ta nieścisłość.
To znaczy jest przekazana dotacja z Urzędu Marszałkowskiego, tak?
Jest przekazana dotacja przez Ministerstwo Infrastruktury rządowa, a Zarząd Dróg Wojewódzkich jest gotowy do dołożenia.
Jest, ale część pieniążków dokładnie. No to ja myślę, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby się dogadać, tak?
Tylko trzeba wspólnie, prawda?
I społeczeństwo...
Znaczy, wie pani, to jest taki bardzo prosty objaw.
No właśnie.
No, jak coś się dobrego dzieje, to piersi do orderów wypinają wszyscy, łącznie z woźnym najbliższej szkoły. I na tej zasadzie burmistrz Drezdenka wypiął pierś pierwszy, mimo że nie ma nic do powiedzenia w tej inwestycji, która dotyczy jego miasta oczywiście, ale wpływu na to praktycznie żadnego nie miał, bo petycja to była podpisana przez kilka tysięcy mieszkańców, a oprócz tego minister i marszałek województwa mieli tutaj do czynienia i oni powinni się pokazać na ekranach jako ci, którzy współpracując doprowadzili do sukcesu, a nie tam pomniejsi, jak czasem oglądam tych 20 wbitych łopat w ziemię gdzieś, jak się coś zaczyna, to tak jak stepkę, pamiętam, kiedyś tam przybijało 20 ludzi, do dzisiaj nie powstało.
Tego będzie więcej teraz.
Tak samo właśnie jak nożyczek brakuje często w gminie, żeby przeciąć jakąś tam szarfę przy oddaniu ścieżki rowerowej.
A Polska 2050 się przygląda i...
Czy na takie sytuacje patrzymy z zażenowaniem, ponieważ do niedawna jeszcze była taka sytuacja, że akurat drogi nie znały barw politycznych i ktokolwiek by nie był inicjatorem drogi, budowy jakiejś drogi, czy rozpoczynania procesu inwestycyjnego, to zawsze od prawa do lewa byli posłowie, radni gminy, radni sejmiku i nikomu to nie przeszkadzało. I nie wiem dlaczego, ale od jakiegoś czasu zauważam, że po prostu tam, gdzie jest inwestycja rządowa, tam brakuje władz samorządowych, w sensie sejmiku województwa i na odwrót. Tam, gdzie jest sejmik, tam brakuje władz rządowych. Myślę, że mieszkańców to kompletnie nie interesuje, bo ich interesuje to, żeby mogli w końcu bez tych korków, po bezpiecznych drogach poruszać się samochodami, ale też przechodzić po tych drogach, bo przecież jak jest taki potok samochodów w Drezdenku, to zakładam, że rodzice to drżą o swoje dzieci, które chociażby idą do szkoły. Dlatego to jest jakby margines i taki wątek poboczny tego, co jest najbardziej istotne, czyli to, żeby ta obwodnica powstała.
Proszę, Alicja Burdzińska, ad vocem. Mhm.
Ad vocem ja chciałam tutaj koledze przypomnieć o tych łopatach, że jest taki pomnik w Polsce w okolicach tam Przekopu na Mierzei. Wmurowana jest łopata w kamienie, która stoi a nie można dokończyć inwestycji. Ja myślę, że wszędzie niezgoda rujnuje. Tak, nie można spraw społecznych, jak pani redaktor przed chwilą powiedziała, opierać o jakieś rozgrywki. Myślę, że będzie efekt końcowy, że dojdziemy do porozumienia.
Ocenimy po owocach, ale
To znaczy przekopu nie będzie, bo tam jest niepotrzebny ten przekop.
Dokładnie. Dokładnie. Ale
przechodź.
Dla żaglówek.
łopata została. Ale
Dla
Teraz
łopata jako pomnik.
kajaków ten przekop.
trochę...
Łopata jest. Kto łopatę postawił? Widziałeś ten pomnik łopaty w kamieniach?
Panie Alicjo, tu chodzi o to, że do każdej inwestycji jest 50 polityków i 10 mieszkańców.
Nie, to nie było. A nawet most, który był otwarty rok temu, dzisiaj się otwiera, bo polityk przyjechał.
Na nowo.
Trzeba zamknąć na czas otwarcia. Dobra, proszę Państwa, przechodzimy do tematu innowacji. Bardzo ważna informacja popłynęła z ostatnich obrad Sejmiku. 15 maja radni województwa podjęli decyzję o powołaniu spółki Park Technologii Kosmicznych, Badań, Rozwoju i Innowacji. Brzmi kosmicznie, ale chodzi, krótko mówiąc, o pieniądze zewnętrzne z unijnych programów horyzontalnych, co też kosmicznie brzmi, ale przybliżmy, że tak naprawdę dzisiaj innowacje to jest konieczność w firmach, żeby ubiegać się o środki. Czy tak jest, panie radny?
Bardzo bym chciał, żeby tak było, ponieważ tak jak pani przed chwilą przytoczyła nazwę tego wszystkiego, brzmi to dość abstrakcyjnie, wręcz kosmicznie.
Dokładnie.
Natomiast być może jest to sposób na to, żeby pozyskiwać środki po to, żeby produkować czy jakby rozwijać szeroko rozumianą innowację, która może mieć nie tylko zastosowanie w kosmosie, ale również w takim codziennym życiu czy życiu przedsiębiorców.
Tak, ma być to generowanie innowacyjnych projektów, tak?
Więc jakby biorąc pod uwagę to, że brzmi to dość fantazji czy science fiction, to jednak bym nie przekreślał tego pomysłu. Natomiast trochę ze zdumieniem czytam te komunikaty i dowiaduję się, że ta spółka ma między innymi odpowiadać się za to, jak pokierować ludzi, którzy chcą tworzyć własną działalność, jak się otwiera własną działalność, jakie są pierwsze kroki. Przecież to wszystko robi odpowiedni wydział Urzędu Gminy, czyli Urzędu Miasta Zielona Góra. Nie wydaje mi się, żeby dla realizacji tego typu postulatów trzeba było inwestować blisko czy ponad 60 milionów złotych, powoływać spółkę, bo to jest jakby kompetencja Urzędu Gminy. Ciężko mi dzisiaj określać, jak to będzie funkcjonowało w przyszłości, ponieważ innowacje to jest to, co nas czeka.
A, my musimy już jedną nogą nawet w to wejść.
To już tu i teraz jest. I jeżeli to ma być rzeczywiście pomoc do tego, żeby w te innowacje wchodzić, to jestem jak najbardziej za.
Jerzy Synowiec.
Jeżeli to będzie tylko kolejny twór, żeby płacić dobre pieniądze pracownikom spółki czy zarządom spółki, no to będzie duży problem w przyszłości.
Te innowacje dotyczą nie wejścia w jakieś programy kosmiczne.
Proszę bardzo.
To jest hasło, które mówi o nowoczesności, wejścia w nowoczesność. Dla przykładu, nie, chodzi o to, aby w przyszłości nie budować nowych centr składowisk biedronkowych, gdzie są wózki widłowe i sprzątaczki tylko, ale żeby budować na przykład centrum budowy symulatorów lotów samolotowych, tak jak już jest w Zielonej Górze.
Nie odlecieliśmy w kosmos.
Żebyśmy nie, powiedzmy, zachęcali człowieka do budowy nowego sklepu z butami, tylko żeby to było, powiedzmy, centrum e-obuwie, które pół Europy obsługuje. Tu o takie chodzi rzeczy, żeby iść do przodu, żeby było nowoczesne, żeby nie zostawać w dołkach typu firma budowlana, jeden człowiek i to wszystko.
Wyższy poziom.
Nie, chodzi o coś zupełnie nowego, a dzisiaj przecież wiemy, że jesteśmy nowością tak otoczeni, że człowiek jak codziennie rano się czegoś nie nauczy, to po miesiącu zostanie w domu, bo drzwi nie będzie potrafił otworzyć.
I komentarz do tego tematu, żebyśmy jeszcze zdążyli jeden poruszyć.
Krótki komentarz, jak najbardziej jestem za nowoczesnością, innowacyjnością, ale tutaj też widzę wiele złych stron. Niestety, żeby wprowadzać nowoczesność, trzeba mieć podstawy. A do tej pory, jak widzę, Urząd Marszałkowski niekoniecznie stara się, żeby całe Lubuskie rozwijało się równomiernie. Mam tutaj niedosyt, ponieważ czuję, że ta innowacyjność przede wszystkim dotyczy południa. Tam są największe inwestycje. Widzimy to na przykładzie na przykład naszej uczelni czy naszego szpitala wojewódzkiego, gdzie na przykład nasza uczelnia miałaby szansę otworzyć wydział lekarski, ale niestety w tym momencie jest niedoinwestowana, a tam na południu idzie się w kubaturę, buduje się laboratoria, które nie wiem zasadniczo, czy będą służyły całej społeczności lubuskiego. Także ja tutaj widzę piękną,
Chyba ad vocem.
Tylko
zieloną krainę.
Proszę.
tak, muszę.
Tak, widzę piękną, zieloną krainę płynącą.
Proszę. Nowoczesnych technologii, proszę
Tak,
Tak, my jesteśmy młodszą
bardzo. Jerzy Synowiec.
płynącą, ale chwileczkę.
siostrą Zielonej Góry i musimy się od niej uczyć, a nie ją krytykować. Ona jest dwa razy większa południe od północy. Poza tym, kiedy oni mieli wyższe szkoły, to my żeśmy mieli tylko dwa ogólniaki w sumie, a więc te zaszłości niestety są i będą. Dzisiaj oni mają uniwersytet.
Ale park ma służyć chyba wszystkim.
Ale przepraszam bardzo, pan mi wszedł w słowo, kolego.
Tak, oczywiście.
Jeżeli już, to nie siostrą, tylko bratem Gorzów. A Zielona Góra jest kobietą, a nie Gorzów jest facetem, tak?
Zielona Góra jest kobietą. No.
No to chyba bratem.
Z tego co wiem, proszę Państwa, park ma służyć wszystkim, tak?
Wszystkim, oczywiście.
I to nie chodzi o
Tak, proszę państwa,
Przede wszystkim zachęciliśmy
nazewnictwo.
ale do tej pory...
do współpracy AJP, to znaczy oni to widzą.
Dobrze, ale to jest dobrze, ale to są szczątkowo, to nie jest sprawiedliwy podział i ja apeluję, jak zwykle, żeby Zielona Góra, Urząd Marszałkowski pochylił się nad północą i podobne środki przekazywał na rozwój północy, tak jak to robi rząd Prawa i Sprawiedliwości, budując drogi w całym województwie.
Partnerstwa, sieciowanie, uczelnie. To skończmy te peny na cześć władzy.
PPA na cześć Prawa i Sprawiedliwości to powiem tak, że dzięki marszałkowej i południu województwa mamy szpital, który za chwileczkę będzie najlepszym szpitalem w całej zachodniej Polsce.
Mamy szpital, który wydaje pieniądze na pensje ludziom, którzy nie powinni tak wysokich
Proszę Państwa, to teraz na koniec. Filharmonia Gorzowska. To
A czy
pensji dostawać.
jest temat na inną
To
można
audycję.
jest brak
tylko jedno zdanie?
Dobra.
Bo pewnie nie byłoby takich głosów, gdyby nie to, że w Zielonej Górze ta inwestycja kosztuje blisko 70 milionów, a my musimy się zastanawiać, czy dostaniemy jakiekolwiek dodatkowe środki, na przykład na halę.
gospodarności, kolego, brak gospodarności.
Gdyby był jasny sygnał z Sejmiku Województwa, słuchajcie, dostaniecie pieniądze w takim, w takim okresie, na tyle i możecie liczyć, to w ogóle byśmy nie dyskutowali, czy jest więcej pieniędzy tu, czy tam.
A nie ma. A nie ma. Dadzą 6 milionów i takie banery.
To teraz też o pieniądzach,
Pomogą nam budować stadion piłkarski za to. Musimy ich.
o środkach na finansowanie kultury. Filharmonia Gorzowska pod kuratelą Ministerstwa Kultury to jest zastrzyk i to jest no, niezbędne do funkcjonowania jednostek kultury w takim zakresie, takim rozmachem. Proszę.
Ja przede wszystkim ponownie powiem, że jestem bardzo szczęśliwa, że nastąpił ten moment. Ja mam małe doświadczenie jako radna i nie rozumiem tej sytuacji, co robili poprzednio, że tak powiem, radni, że nie zostało doprowadzone do tego momentu jak dzisiaj. Pamiętam tą sesję, jak rozmawialiśmy i prezydent powiedział, no to starajmy się. I jest, proszę państwa, myślę, że tutaj również Urząd Marszałkowski powinien się pochylić nad naszą filharmonią i również powinien zasilić nasze środki. Dzisiaj jest dla nas bardzo ważny moment, ponieważ nasza filharmonia będzie miała dofinansowanie. Jest to zasługa również filharmonii, ponieważ jej działalność została zauważona i doceniona.
Została zauważona. Mhm.
I doceniona.
I kultura zawsze będzie tym, no, gdzieś ostatni w tym łańcuchu potrzeb tak naprawdę. Ale istotne to, że odciążamy trochę ten budżet miasta.
Oczywiście, że tak, tylko że kultura tak naprawdę interesuje 5, może 10% społeczeństwa. Reszta kładzie nacisk na zupełnie inne kwestie i tego nie zauważa. Może i słusznie, bo jednak to są tak różne potrzeby, że zmuszanie, powiedzmy, ogółu do finansowania potrzeb niewielkiej części nie do końca jest sprawiedliwe.
No nie do końca bym się zgodził z tym stanowiskiem, ponieważ po pierwsze miasto wydaje 18 milionów złotych około rocznie na kulturę. Po drugie, Filharmonia zaczyna się od jakiegoś czasu bronić statystykami ilości osób, które korzystają z oferty, którą Filharmonia przygotowuje. Począwszy od niemowlaków, a skończywszy na osobach dorosłych, na melomanach.
W ciąży nawet chodzą kobiety słuchać.
I wydaje mi się, że ten zastrzyk gotówki pozwoli nam rozwijać ofertę Filharmonii w najbliższej przyszłości.
Nie wiedziałeś, prawda? Też słuchają muzyki. Naprawdę. I tym się zachwycili. I to jest
I myślę, że trzeba się starać o...
Proszę Państwa, tutaj zagłuszamy
program, który poszedł w cały kraj.
Pani Alicjo, przeszkadzam?
pana radnego.
Przepraszam.
I warto by było starać się o środki również z samego województwa, bo jakby nic nie stoi na przeszkodzie, żeby prezydent i jego służby składały wnioski czy prośby o to, żeby współfinansować również ofertę Filharmonii, która, tak jak ten kosmodrom, ma również służyć dla całego województwa.
Jest także tak wsparcie między innymi Festiwalu Muzyki Współczesnej i nie tylko, więc współpracy chyba trzeba na różnych polach. Tym akcentem kończymy.
Mniej polityki, więcej jakby spraw
Kultury.
Pani Alicjo, mniej polityki prosimy.
wspólnych.
Więcej kultury, kolego Jurku.
Alicja Burdzińska, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Jerzy Synowiec, Klub Radnych Koalicji Obywatelskiej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Polska 2050 i tu reprezentant Patryk Broszko, radny Rady Miasta Gorzowa. Dziękuję
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Państwu za wizytę w tym ciepłym dniu. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.